Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, a w dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat najnowszych złotych ninja, oczywiście z najnowszego Legacy na rok 2021, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Przecieki nowych zestawów z LEGO Ninjago Legacy otrzymaliśmy właśnie już w tamtym tygodniu i są one oczywiście po to, by uczcić dziesięciolecie tej kreskówki, serialu oraz właśnie samych zestawów. No i jeżeli chodzi o te sety, mamy tutaj 4 zestawy bitewne oraz 4 zwyczajne. No i teraz sobie przypomnimy, jakie to są zestawy i w którym mamy jaką złotą figurkę. No to zaczynamy. 71737 to oczywiście Speeder Car Kaja. Jeżeli chodzi o cenę katalogową, to będzie to około, nie wiem, 100 zł, 140, maksymalnie 190, ale to już chyba maksimum. Tak samo jak było właśnie z samolotem Kaja z Legacy, które pojawiły się w tym roku. No i mamy tutaj również mini limitowaną figurkę Złotego Kola, nawiązującego do 13 sezonu. Tak on wygląda, ma oczywiście tą zbroję oraz hełm z 13 sezonu, tylko że hełm jest przemalowany. No i sam tosik z nóżkami również wyglądają dość ciekawie, a na plecach ma on młot. Dalej 71736 jest to oczywiście samolot Kola albo kruszarka skał, zwał jak zwał <laughs> właściwie. No i jest on oczywiście nawiązany do czwartego sezonu, a w środku mamy minifigurkę, którą najbardziej się jaram, jeżeli chodzi o Złotych Ninja, czyli oczywiście Złotym Kajem. Jest on nawiązaniem do 11 sezonu, ma również z niego maskę oraz torsik z nóżkami. Dalej 71738, czyli jest to oczywiście Mech Zane'a, którym naprawdę zestawem się bardzo jaram i mi się on mega podoba. A w środku mamy oczywiście minifigurkę Złotego Jaya, nawiązującego do 12 sezonu. Maska jest właśnie z 12 sezonu, tak samo jak i zbroja. No i cieszę się tylko, że tutaj nie dotrzymaliśmy właśnie tego licznika żyć, bo to by właśnie troszkę dziwnie <laughs> wyglądało na takiej całej złotej figurce, ale minifig naprawdę jest świetny. No i ostatnim zestawem rocznicowym z całej czwórki, jakie dostaliśmy na razie, podkreślam na razie, bo zaraz będziemy o tym gadać, jest 71735, czyli turniej żywiołów. Tutaj otrzymaliśmy również Złotego Lloyda, który najprawdopodobniej pojawi się również w gazetce od Amitu. Tym zestawem chyba na tą chwilę najbardziej właśnie jestem zainteresowany, jeśli chodzi o kupno. No i w środku oczywiście otrzymujemy trzech mistrzów żywiołu, których wcześniej nie dostaliśmy, czyli Jacoba, Gravisa oraz Bolobo. Również mamy tutaj jednego kultystę, Kaja, Jaya oraz Złotego Lloyda, o którym przed chwilą mówiłem. Złoty Lloyd wygląda tak, jest on nawiązaniem do 14 sezonu, tylko że ma inną zbroję, ale włoski już są właśnie nawiązaniem.
I teraz wszystko byłoby ok. Rozumiemy, że dostajemy właśnie tych czterech ninja, nie otrzymujemy ani Zane'a, ani Nii, ale pojawiło się takie oto zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie, które właściwie pojawiło się dzisiaj, dlatego o tym właśnie jest ten filmik najbardziej. Mamy tutaj zdjęcie przedstawiające Collect Them All, czyli oczywiście zbierz wszystkie figurki złotych ninja. No i mamy tutaj przedstawionego Kaja oraz jest również 5 zamazanych figurek, czyli znając życie tam będzie oczywiście Jay, Cole oraz Lloyd, nawiązujący do tych sezonów, które pokazywałem Wam przed chwilą. No i są również jeszcze dwie różne figurki. No i znając życie <laughs> pewnie będzie to Zane oraz Nia, no bo innych ninja na razie nie mieliśmy. Jeżeli chodzi o Zane'a, jest to bardzo prawdopodobne, że jest to po prostu figurka, która pojawiła się w czteropaku figurek na właśnie poprzedni, nie, chwila, to było jeszcze w tym roku z Legacy. Dla oczywiście Lego Shopu dostaliśmy taki czteropak, w którym otrzymujemy trzech Ninja Droidów oraz złotego Zane'a. No i jest to prawdopodobne, że to właśnie ten Zane jest z tej całej szóstki. No i jest on właśnie nawiązujący do sezonu trzeciego z maską z Legacy. No i teraz pytanie, czy otrzymamy złotą Nię? I jak tak, no to gdzie? 70754 to zestaw, który ukazał się właśnie przy premierze czwartego sezonu z Lego Ninjago. Otrzymaliśmy też informację, że właśnie ten zestaw również zostanie tak zwanie zlegace'owany, jak ja to nazywam, ale oczywiście odnowiony w wersji Legacy. No i będzie on również właśnie w tym oto roku. Nie dostaliśmy jeszcze jego zdjęcia, ale wydaje mi się, że właśnie on się pojawi. No i tego, co widzieliśmy na przeciekach, jest tam napis 4+, czyli ten zestaw raczej będzie w tych klimatach właśnie z Legacy 4+, które no są takie, powiedziałbym, średnie, mocno średnie, no bo jednak mamy tam stare figurki oraz dość dziwne konstrukcje. No jest to prawdopodobne, że właśnie w tym oto zestawie otrzymamy złotą Nię lub właśnie Zane'a, jeżeli zrobią nam kolejnego złotego Zane'a. Tylko że czy ma sens zrobienie kolejnego złotego Zane'a, tylko że tym razem z podstawką i z nawiązaniem do pewnie innego sezonu, jak przecież dokładnie, no właśnie w tym roku, który teraz mamy, na początku, czy chyba nawet w czerwcu dostaliśmy złotego Zane'a w tym czteropaku, no to myślę, że nie ma sensu robić kolejnego, ale Lego ma czasami takie pomysły, więc jest to prawdopodobne, że otrzymamy również kolejnego złotego Zane'a, tym bardziej, że na zdjęciu widać te dwie figurki i obydwie mają maski łudząco podobne do Ninja FS właśnie z 11 sezonu, więc jest to dość ciekawe i prawdopodobne, że otrzymamy również Nię oraz Zane'a z FS, albo po prostu Zane'a już mieliśmy, a Nię w FS, tylko że czy dwie figurki FS by przeszły? Może jedna po prostu jest odnowieniem ze Spinjitzu, a druga z zestawów? No to nie wiem, no to by było troszkę dziwne, ale ogólnie przejdźmy sobie teraz do podsumowania odcinka.
Podsumowując, w obecnych zestawach otrzymujemy 4 złote figurki, czyli Lloyda nawiązującego do 14 sezonu, Cole'a do właśnie 13, Jaya do 12 oraz Kaja do 11 sezonu. Mamy również złotego Zane'a z czteropaku figurek oraz otrzymujemy na zdjęciu właśnie tym, gdzie mamy napis Collect Them All, 6 figurek, czyli jeszcze dwie dostaniemy. No i właśnie pytanie teraz, czy Zane'a otrzymamy znowu, czy będzie to ten stary Zane oraz czy otrzymamy właśnie Nię i to właśnie czy w tym roku, bo jest to również prawdopodobne, że dostaniemy drugą falę Legacy, a właściwie to drugą falę tej fali, <laughs> bo już fal Legacy było dość dużo. Właściwie chyba 3, teraz będzie czwarta. Więc jeżeli w piątej fali otrzymamy kolejne zestawy, to jest to prawdopodobne, że właśnie w nich otrzymamy również dwie figurki, czyli Zane'a i Nię na złotych podstawkach. Ale wydaje mi się najbardziej prawdopodobną wersją, jaką teraz widzę, że właśnie złoty Zane pozostanie ten z czteropaku, nasi ninja dostaną właśnie nowe zestawy, a Nia pojawi się jeszcze w tym zestawie 4+ z Jayem, którego zdjęcia nie otrzymaliśmy oficjalnego na tą chwilę. Tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Napiszcie, co wy o tym sądzicie w komentarzach, na jaką złotą figurkę najbardziej będziecie polować. Mi najbardziej podoba się właśnie Kai i Jay, no bo Jay również ciekawie to wygląda połączenie niebieskiego ze złotym. Niezbyt często to widzimy, bo jednak Jay właśnie zawsze kojarzył się z tą srebrną zbroją z pierwszych sezonów Ninjago, więc fajnie by było właśnie otrzymać takiego złotego Jaya. No i również Zane mi się podoba, ten z czteropaku. No i chciałbym zobaczyć również zdjęcie złotej Nii, jeżeli takowa się pojawi. Tak więc ja wam jeszcze raz wielkie dzięki, trzymajcie się i cześć.